Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku z kalendarzami adwentowymi. Dzisiaj otwieramy kalendarz trochę paznokciowy, ale mam nadzieję, że będzie też troszeczkę makijażu. Jest to brytyjska marka Nails Incorporated. London i kalendarz jest przepiękny, kupiłam go na Zalando. Powiem Wam szczerze, nie mam pojęcia, czy on jest z tego roku, czy z poprzedniego, bo na Zalando są czasem stare kalendarze, ale nie otwierałam go w zeszłym roku i tutaj jest dwanaście okienek, więc jest to twelve Days of Beauty. Czasami niektóre marki, jak wiecie, nie robią pełnego kalendarza, robią właśnie dwanaście, żeby sobie po prostu odliczać dwanaście dni od dwunastego, czyli od moich urodzin, aż do dwudziestego czwartego. Zainteresowała mnie ta marka, więc sobie go zamówiłam. Zaraz Wam powiem cenę. Witam wszystkich, którzy są ze mną na premierze. Fajnie, że jesteście. Jestem z Wami w komentarzach. Rozmawiamy na żywo. Jeżeli lubicie odcinki z kalendarzami adwentowymi, zostawcie mi kciuka do góry, żebym wiedziała, żebym nagrywała częściej, żebym miała motywację i Wasze uznanie, że Wam się to podoba. Także jeżeli się dobrze bawicie, jeżeli czekacie na te odcinki, jeżeli lubicie ze mną otwierać, lubicie moje komentarze, lubicie moje reakcje, czekam na Wasze kciuki do góry. No i co? I jestem z Wami na żywo, rozmawiamy na każdej premierze. Najpierw może to, co mam na sobie, bo będziecie może pytać. Mam ten sam makijaż, co w poprzednich odcinkach, czyli trzy turbopigmenty od Hani, Gwiazda, Herbasz oraz Zigzag. I trochę bronzera tutaj, jak widzicie. Kreska, jakieś tam rzęsy, brwi, kilka produktów, rozświetlacz z Kobo, podkład ze Smashboxa, dwójka ze Studio, puder nowy doktor Hałuszka, testuję, ten bez talku. Na ustach mam, słuchajcie, ciekawą rzecz, bo mam to, co, coś, co znalazłam w kalendarzu, czyli NARS i to się nazywa Intriguing Velvet Matte Lip Pencil i on jest przepiękny, on wygląda jak kolor moich ust, ale wiecie, ale taki lepszy, <laughs> że tak powiem. Ubrązowiłam się tą Oliverem z The Balm i trochę Hudą Tantour. No i to wszystko chyba, tak? A, jeszcze korektor Bang z Benefitu testuję. Świetny, kryjący, super. Na uszkach mam nasze kolczyki, są to jeszcze dostępne. Te są chyba wyprzedane, bo po prostu je wykupiliście, ale może wrócą. Mamy te nausznice, on, mamy je w trzech kolorach, to jest akurat Rose Gold. Pięknie wygląda, jak się obracacie. Można je nosić w dół, a można je nosić w ten sposób. I oczywiście moje złote kulki. I koszula, słuchajcie, koszula jest fantastyczna, jest z Bonprixa, jest to koszula flanelowa. Mają je chyba w trzech kolorach. Kupiłam sobie też z fioletem, z tego co pamiętam. Czas przejść już do kalendarza. Łyk. I zabieramy się za otwieranie, bo po to tu jesteście, nie? Żeby sobie ze mną spędzić trochę czasu. Troszkę się tu otworzył, ale nie będę tutaj zaglądać. Aha, spójrzmy sobie jeszcze na cenę, zanim zaczniemy tutaj mm, za niego się zabierać, bo chcę zobaczyć, czy wiecie, czy warto, po prostu, czy warto. Wchodzę na Zalando, moje zamówienia i słuchajcie, i ten kalendarz kosztował dwieście złotych. O nie, mam tu pokazane, co tu jest. Nie wchodzę, nie wchodzę. Opis? W opisie nic nie ma. Kom- w komentarzach też nic nie ma. Ogólnie ta marka jest na Zalando, jeżeli będziecie zainteresowani. Jest to marka, jak mówiłam, z Wielkiej Brytanii. Proszę teraz, żebyście spojrzeli na ten kalendarz i powiedzieli, czego tu brakuje. Czy jesteście w stanie powiedzieć, czego brakuje w tym kalendarzu?
Może tak Wam pokażę, żeby się cały zmieścił. Czego brakuje w tym kalendarzu? No piszcie na premierze, czego tu brakuje. Liczę na Waszą pozytywną odpowiedź, poprawną odpowiedź. Numerków! Nie ma tu numerków! Nie wiem, co mam otwierać. Nie jest to ponumerowane. <laughs> Czyli mamy samowolkę, otwieramy to, co chcemy. Otworzę najpierw to, co się samo otworzyło, czyli to duże okno. I mamy tutaj, słuchajcie, Chase Your Rainbow, maska z, po prostu z tęczą. Jest to ma- maska rozświetlająca, piętnaście minut. No może sobie ją zrobię, może po prostu przetestujemy te rzeczy. Jeżeli znajdę tutaj kilka rzeczy do makijażu, może sobie przetestujemy tę maskę i właśnie inne rzeczy. Spoko, bo jest to dosyć droga marka. To nie jest jakaś tam, wiecie, taka marka dostępna gdzieś tam w Anglii w Superdrugu. No to jest taka marka, która jest raczej w większych domach towarowych. Wow! Hu, hu, hu! A cóż ty jesteś? O, wow! Bright and Open Mind z witaminą E. Aha, Bring an Open Mind. E, ostatnio wiem, że źle tam przeczytałam witaminę E. Przepraszam bardzo, to nie było celowo. Nie chciałam obrazić chińskiego producenta pudru. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, kochani. Bo kilka osób do mnie napisało, jedna osoba mi wręcz zarzu- zarzuciła na mailu, że oszukuję moich widzów, bo oszukuję, że nie ma witaminy E, a witamina E jest. Przepraszam bardzo, nie, do, nie doczytałam się. Mam nadzieję, że chiński producent y, pudru mi wybaczy, jak również i wy. <laughs> Bring an open mind, enhanced with vitamin E. Uuu. Czy nałożyć to na usta, czy poczekać? Tu jest sam brokat, to jest błyszczyk z samym brokatem i on jest czerwono-srebrny. Tak, nie czerwono-złoty, czerwono-srebrny. I nazywa się Bring an Open Mind, żeby być, mieć otwartą głowę do tego. E, myślę, że trzeba mieć otwartą <laughs> głowę do tego połączenia kolorystycznego. No, koszmarnie to wygląda. Glittergasm. Lip topper. Ale podejdę do tego z otwartą głową. Może będzie to jakiś hit. Może, może tego użyję. Dobra, teraz tu kolejne okienko. Lakier. Te lakiery są bardzo dobrej jakości. Jeżeli ktoś lubi oczywiście tradycyjne lakiery, mam ich kilka, natomiast e, rzadko stosuję, bo używam hybryd. Natomiast e, są bardzo, bardzo dobrej jakości. I oni są znani właśnie z lakierów i z takich e, nietypowych też połączeń e, i takich, wiecie, fajnych poświat. She, she could, so she did, czyli mogła, więc zrobiła. E, kolor jest fantastyczny, jest taki bardzo żywy, pomarańczowy, wpadający w czerwony. Mam jedną sukienkę z ASOS w takim właśnie kolorze. Fantastyczny kolor. E, aha, i tutaj się właśnie zdejmuje te pokrętki, pokrę... zaślepki i używamy tego. Tak już się nauczyłam. Kolejne okienko, jakoś tak poszłam od dołu. Uuu, to jest ładne, to jest naprawdę ładne. Nawet mam ochotę nałożyć to na mój lakier. Wygląda to tak. Bardzo ładne.
To jest super. Follow the Glitter Trail. Wow, tak wygląda. Czyli taki trochę mleczny z drobinami. Super, małe, duże drobiny. To jest fantastyczne. Wygląda to jak śnieg połyskujący po prostu. Podejrzewam, że tu będą cztery lakiery na dole, a w innych będą pewnie jakieś inne rzeczy, więc zacznijmy właśnie od tych lakierów. Ile już mam? Trzy, cztery okienka. Pięć, numer pięć. A co to za brzydactwo? Kawiar top coat. Okej, po prostu top coat. Nie jest brzydki, po prostu się połyskuje na pomarańczowo. Bałam się, że, że taki lakier, a to top coat. Kawiar. Można też oczywiście tak używać. A czasem to spada. Okej. Numer sześć. Uuu, to jest ładne. To jest ładne. Tak jak mówiłam, właśnie ta marka ma takie różne fajne połączenia kolorystyczne. Wypuścili w zeszłym roku taką kolekcję No Rain, No Sunshine, czyli bez, <clears throat> bez deszczu nie ma słońca, tak? Chcę pokazać z bliska, jak tu ostrość pozwoli. O, pięknie się to mieni. Fajne to jest. To jest bardzo fajny kolor. Ciekawe, czy będzie kryjący na paznokciach, czy nie. Więc mamy sześć. No może tutaj ten duży. A co? Siódemeczka. I mamy znowu maskę. Nie, będę musiała zrobić osobny odcinek chyba o tych maskach. No wyłaź! Nazywa się to Be Sure to Shine Nourishing Sheet Mask. Czy tu będą takie diamenty? Będziecie musieli się przekonać w kolejnym odcinku, jak przetestuję te maski. Tak, nagram na pewno test tych masek obu w osobnym odcinku. Także maska na, taka odżywcza z diamentami. Teraz numer osiem. Tak, osiem tutaj. Tu będzie znowu lakier. Uuu, tego jeszcze nie było. A może już był zmywacz w kalendarzu. Mamy zmywacz do paznokci, czyli takie coś. Tutaj wkłada się oczywiście paluszek, wiecie jak to działa. Bez acetonu, z kolagenem. Jak już wiemy, że kolagen tak naprawdę z kremów nie wnika w żaden sposób pod naszą skórę, ale dobra, na-, nadal producenci robią rzeczy z kolagenem. osiem? dziewięć teraz, tak. To na pewno jest dziewięć. I mamy polerkę. Jest lepsza niż tego poprzedniego Peggy Sash. Jest porządniejsza. Oddam oczywiście mamie. dziesięć. Uuu, Jelly Shot. Co to jest? A, to wiecie, bo marka Incredible właśnie wymyśliła te przezroczyste e, Winky Lux i oni zrobi, robią te przezroczyste szminki. Ta jest w kolorze It's Way Only a Kiss. Jest fioletowa. I ma kwiatek! I perełki jakieś tam są, zobaczcie. No, pokaż się, śliczne, co? Tak, to musimy przetestować. Boję się tego teraz dotykać, bo chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało na ustach. Fajnie. jedenaście. Otworzę to, co się otworzyło. Uuu, to ma... Sorry, że tak mówię uuu, ale jak widzę brokat, to robię uuu. In a Dream World. Iridescent Sheer Gloss. Rainbow Hooves and Crazy Moves. <laughs> Jakie to są nazwy. Mamy błyszczyk, który jest połyskujący na niebiesko-fioletowo. Jest to koszmar dla zębów, ponieważ wyglądają, jakby były żółte, jeszcze bardziej niż są. Tak wygląda ten błyszczyk. Mamy go tu.
Ciup, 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 taki połyskujący unicorn, duży błyszczyk. I ostatnie, dziś są moje urodziny. Uuu, a co to jest? Glazing, Glazing Over Intense Color Lip Glaze. Czyli po prostu coś do ust. Mmm, ale napigmentowane. Bez zapachu. Myślałam, że będzie mieć jakiś fajny, zwariowany <laughs> zapach. Tak wygląda. Taki połyskujące coś, błyszczyko coś. Fajne, fajny kolor. More love like... Jakie nazwa? More love, less likes. Więcej miłości, mniej lajków. Tak się nazywa. Z witaminą E, żeby nie było. Kochani, i to był cały kalendarz. Trochę się umyję. To był cały kalendarz Incredible. W zasadzie nie kalendarz, ale ten countdown. Jak to nazwać, jeżeli to ma tylko dwanaście dni? Macie na to jakąś nazwę? Oni to nazywają countdown, czyli odliczanie do, wiecie, do, do dwudziestego czwartego. Fajne, fajne, jeżeli ktoś lubi tę markę. To nie jest dla każdego, widzieliście parę produktów do ust. To jest naprawdę dla fanów tej marki stworzone. Nie każdy musi to mieć, to nie jest kalendarz dla każdego. Na pewno nie jest warty tych pieniędzy, tak wiecie, w stu procentach. Chociaż powiem Wam, że te lakiery są drogie, one kosztują około pięćdziesiąt złotych chyba jeden, więc wiem, że wartość się zwraca, to na pewno się zwraca. Te szminki też nie są tanie. No ale to jest dla fanów takich zwariowanych, krejzolskich rzeczy, bo to nie będzie kalendarz dla każdego, nie każdy będzie z czegoś takiego zadowolony, nie każdy to doceni jakby. Mi się to podoba, bo ta marka jest inna, wiecie, te rzeczy są zupełnie inne niż każda inna marka <laughs> kosmetyczna, ale myślę, że to nie będzie kalendarz adwentowy, czy tam ten countdown dla każdego. Dajcie znać, co sądzicie. Czy chcecie test tych maseczek, bo wyglądają obiecująco. Czy chcecie test tego produktu do ust? E, chętnie nagram. Powiem wam, że chętnie jutro sobie usiądę i przetestuję pierwszą maseczkę, pojutrze może drugą i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Nie wiem, co mi się ostatnio z fokusem dzieje, ale wariuję. Nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, kochani, mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję Wam serdecznie za premierę, dzięki, że byliście. No i co, widzimy się już w kolejnych kalendarzach oraz w innych filmach, bo nie chcę zaniedbywać innych filmów. Chcę również wrzucać Wam inne filmy, testy, żeby to się nie przerodziło tylko w kalendarze adwentowe aż do grudnia, bo mam o wiele więcej fajniejszych rzeczy do pokazania i do polecenia niż tylko kalendarze. Ale mam nadzieję, że przynajmniej Wam umiliłam wieczór, że się miło ze mną bawiliście. No i tyle, widzimy się w kolejnym. Buziaczki, pa!